Ale to nie jedyna afera minionego tygodnia, bo bohaterką kolejnej, równie dużej była Wersow. Jedna z najpopularniejszych polskich influencerek pochwaliła się na vlogu, jak to poleciała samolotem do Warszawy podciąć końcówki. Kto bogatemu zabroni? Otóż bogatemu nie pierwszy raz zabroni Adrian Zandberg, człowiek, który dostaje palpitacji na dźwięk słowa kapitalizm.
Taylor Swift wkurzyła kiedyś Amerykanów, bo z jednej strony mówiła o tym, że klimat jest ważny, a z drugiej latała na zakupy odrzutowcem. No to mamy teraz naszą lokalną bieda wersję. Odrzutowca co prawda nie ma, ale lata do fryzjera i z powrotem pomiędzy Krakowem i Warszawą.
Bezpłatne przeloty przysługują również posłom, którzy namiętnie z tego korzystają i kursują. Z tą różnicą, że posłowie nie latają do Warszawy do fryzjera, tylko po to, żeby nas ogolić.